Co znaczy słowo mrówka? Po polsku mrówka, po angielsku ant, po hiszpańsku hormiga. Trzy niby różne rdzenie. Skąd pochodzą? Mrówka po polsku to jest od my, mieć, ryć, ryt, coś wyrytego. Ponieważ mrówka ma korytarze, które są częściowo zakryte, ale na wierzchu jest to miedź, czyli tak naprawdę jest to widoczne, że tam są jakieś wyryte korytarze. Coś pod ziemią jest wyrytego, a nawet tutaj w tym kopcu, prawda? To jest mrówka. W przeciwieństwie na przykład do kreta, który ma k ryć, ku ryciu i kret zasadniczo nie widzimy w większości tych korytarzy, więc one są kryte, schowane, z wyjątkiem tych momentów, kiedy on wychodzi. To wtedy jest odkryty. No ale mrowisko, jak już postawią mrówki, to cały czas mają te ryte korytarze. Ant jest po prostu bardzo mocno skrótem po angielsku, bo to właściwie pochodzi od cut off, czyli odcinać, odrywać. I to jest tak jak polskie słowo gryźć, czyli bite, czyli oderwać. To jest gryźć, gryć, czyli ku ryciu, czyli jest tu rdzeń powiązany z tym mrówką. Teraz to ant jest przetworzeniem germańskim, ich tendencją skrótową od em, greckich słów, tak jak my, morwi, merwi, mormix. Więc tam mamy znowu morwi, jest tak jak polskie mruwa, mrowi, czyli jest to. Teraz Grecy, nie było jednolitych stricte Gretów, byli Geleni, Heleni, Helenowie, a to byli ludzie o słowiańskiej genetyce. Tak samo jak w, we Włoszech byli Etruskowie, czyli Russowie. Więc to nasze słowo jest mrowić. Czyli mrówka ant tak naprawdę pochodzi od polskiej mrówki. Teraz mrowić, że coś cię mrowi, to jest od mrówek, po prostu przechodzą cię mrówki.